Dzień dobry, witamy Państwa ponownie w Muzeum Okręgowym w Jeleniej Górze, dziś związanym ze szczególną okazją. 18 maja co roku muzea na całym świecie obchodzą Międzynarodowy Dzień Muzeów. Ten dzień obchodzimy i my. W tym roku, w roku 92, prezydent ICOM-u, Międzynarodowego Zrzeszenia Muzeów, ogłosił ten dzień pod hasłem Muzea i środowisko. Temat dotyczy nie tylko muzeów, temat dotyczy nas wszystkich i jest ostatnio coraz częściej poruszany i również w środkach masowego przekazu w Polsce, w środkach masowego przekazu na całym świecie. Sprawy ochrony środowiska i wpływu środowiska na zbiory przechowywane w muzeum, ochrony środowiska związanego z wydzielonymi terenami chronionymi przez właśnie muzea, stały się ostatnimi czasy zwłaszcza szalenie ważne. Nasze muzeum w tej sprawie zajęło się głównie ochroną naszych zabytków, które poddawane są szkodliwemu działaniu środowiska i zanieczyszczeń środowiska w Jeleniej Górze. Natomiast jeżeli chodzi o szczególne wydarzenia związane z tym dniem, to przygotowujemy, może nieco z opóźnieniem, ale miejmy nadzieję, że z pozytywnym skutkiem, przygotowujemy wystawę rzemiosła artystycznego ze zbiorów Muzeum Okręgowego w Jeleniej Górze, rzemiosła od XVII do XIX wieku. Zapraszamy Państwa wszystkich na otwarcie wystawy w dniu 22 maja o godzinie 14. Drugim ważnym wydarzeniem w naszym muzeum jest ponowna wizyta przedstawiciela Domu Śląskiego, już zaprzyjaźnionego z naszym muzeum, a ta wizyta miała na celu oficjalne udokumentowanie naszej współpracy i została w związku z tym podpisana w związku z tym umowa dotycząca współpracy naszego muzeum i Muzeum Śląskiego. My mamy nadzieję, że tak jak i dotychczas, tak i w najbliższej przyszłości, dalszej przyszłości współpraca będzie tak owocna i przyjazna jak dotychczas.
Czy pan jako przedstawiciel Muzeum Domu Śląskiego ma jakieś szczególne pytania i szczególne oczekiwania w związku z naszą współpracą?
Als President for Haus Schlesien haben Sie Fragen für uns und haben für unsere Zukunft und Kooperation, können Sie ein paar Worte sagen?
Ja, wir sind sehr glücklich, dass wir hier mit diesem Museum, mit dem Bezirksmuseum, jetzt eine offizielle Kooperation haben, nachdem wir schon viele Jahre lang vertrauensvoll zusammenarbeiten und dass wir vor allen Dingen nicht eine Kooperation auf dem Papier haben, obwohl wir dieses Mal auch ein offizielles Papier angefertigt haben unter Beteiligung der Woiwodschaft, sondern dass wir dieses Papier auch mit Leben erfüllen. Und das ist das Wesentliche, dass wir also Ausstellungen machen dieses Museums bei uns und dass wir hier in diesem Jahr noch eine große Ausstellung machen. Und ich glaube, es ist das erste Mal, dass eine solche lebendige Kooperation zwischen einem polnischen Museum und einem deutschen Museum stattfindet.
Ja, ich werde übersetzen, <laughs> lassen Sie mir. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że od długiego czasu współpracujemy już z Muzeum Okręgowym w Jeleniej Górze, ale teraz oficjalnie podpisaliśmy umowę. I do tej pory prowadziliśmy współpracę uczciwą, niepapierową i mam nadzieję, że dalej też tak będzie, jakkolwiek mamy podkładkę papierową. Ta współpraca do tej pory była bardzo żywotna, bardzo owocna i mam nadzieję, że dalej tak będzie. Podpisaliśmy ją przy obecności władz wojewódzkich i zaowocuje to nam w najbliższym czasie dwoma wystawami. We wrześniu jedna wystawa będzie w Muzeum Okręgowym, otwarcie nastąpi 4 września. Będą to weduty śląskie na porcelanie, a pod koniec września, 25, otwarcie nastąpi wystawy ze zbiorów Muzeum Okręgowego w Jeleniej Górze, która będzie miała miejsce w Bonn. Będą to szkła z drugiej połowy XIX wieku.
Dziękujemy panu. Mamy nadzieję, że tak jak i dotychczas, tak i w najbliższej, dalszej przyszłości nasza współpraca będzie rozkwitała, a państwa zapraszamy do naszego muzeum. Dziękujemy.
Herzlichen Dank für Ihr Für Ihre Antwort und wir hoffen, dass unsere Kooperation wird in der Zukunft auch so gut wie bis heute. Ich sehe, Sie haben hier ein paar Bücher. Können Sie uns ein paar Wörter sagen? Widzę, że pan ma tutaj parę książek.
Ja, da sind.
Czy może pan nam powiedzieć parę słów o tych książkach?
Ja, ich wandere seit Jahrzehnten hier durch das Riesengebirge und ich bin hier auch seit Jahrzehnten in Cieplice zu Gast. Und da habe ich im Laufe der Jahre, es ist nebenbei das am meisten gelesene Buch über das Riesengebirge geschrieben und ich arbeite zurzeit an einem neuen Wanderführer in deutscher Sprache und dann hier auch an einem Schlesien-Lexikon. Wir schreiben über Kunst, schlesische Kunst, Artikel in dem Schlesischen Kulturspiegel, der in Würzburg erscheint. Ich bemühe mich, in schlesischer Kultur tätig zu sein, weil ich ja hier auch aus Schlesien stamme, wie meine polnischen Freunde auch hier stammen. Wir haben eine gemeinsame Heimat.
Mamy wspólną ojczyznę. Ja też pochodzę ze Śląska, tak jak moje młodsze koleżanki. Te książki dotyczą Śląska. To jest Śląski Leksykon, który napisałem jako znawca Śląska i jako wielbiciel Śląska. A ta książka to jest przewodnik po Karkonoszach. Właściwie wędrowanie w królestwie Rzepióra. Obecnie opracowuję nowy przewodnik dotyczący Karkonoszy i będzie on gotowy już na jesieni. To natomiast to jest artykuł o naszych eksponatach, który został wydrukowany i wydany przez Kulturstiftung Schlesien w Würzburgu, z którym naturalnie też współpracujemy. Ta waza będzie u nas na wystawie.
Tegoroczne eliminacje wojewódzkie 20. Ogólnopolskiego Młodzieżowego Turnieju Turystyczno-Krajoznawczego odbywały się w Michałowicach. Organizatorem był Zarząd Wojewódzki Towarzystwa Schronisk Młodzieżowych oraz Kuratorium Oświaty. W ramach turnieju przeprowadzono wiele konkursów. Gościmy dzisiaj w studiu jednego z uczestników tego turnieju, Dawida Pusę. Co to była za impreza?
Więc można krótko określić, że na tej imprezie młodzież szkolna mogła po prostu sprawdzić swoje umiejętności i wiedzę na temat turystyki, bo były przeprowadzone konkursy, konkurs wiedzy topograficznej, konkurs wiedzy o turystyce. Dalej mogli sprawdzić swoje umiejętności w udzielaniu pierwszej pomocy, czyli Samarytanka. Były również przeprowadzane konkursy w gotowaniu, bieg na orientację, jak również program artystyczny, czyli program ogniskowy, w którym wszystkie drużyny przedstawiały jakieś skecze lub piosenki o turystyce.
W sobotę i niedzielę Wyższa Oficerska Szkoła Radiotechniczna obchodziła jubileusz 40-lecia istnienia. W części oficjalnej uroczystości był okolicznościowy apel i msza święta odprawiona w niedzielę rano w kościele garnizonowym. Gośćmi aktualnych słuchaczy szkoły byli jej absolwenci z minionych lat. Relację z obchodów jubileuszu przedstawimy w magazynie Szkoły Oficerskiej 29 maja. Zapraszamy do oglądania. Komertel to nowe urządzenie hotelowe w hotelu Orbis Jelenia Góra. Jest to rodzaj telefonu, który dzięki systemowi połączeń satelitarnych usprawnia łączność. I w kilkanaście sekund, a dokładnie tyle, ile trwa wybranie numeru abonenta, można połączyć się z Nowym Jorkiem czy Australią bez pośrednictwa przeróżnych central. Urządzenie to ma służyć przede wszystkim gościom hotelowym, choć dyrekcja hotelu nie uchyla się od udostępniania go również miejscowym przedsiębiorcom, którzy już od paru dni korzystają z Komertela z dobrym skutkiem. Galeria Plakatu Kwadrat przy Regionalnym Centrum Kultury zaprasza do oglądania wystawy pod tytułem Polski plakat filmowy, codziennie w godzinach od 10 do 18. Wystawa będzie czynna do 10 czerwca.